Biało-czerwone barwy także w Radzyminie, który już dziś rozpoczął świętowanie rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. W trakcie wieczoru patriotycznego oddano hołd tym, którzy walczyli o wolność naszej ojczyzny.
Mówimy o tej drodze, która doprowadziła do wolnej Polski, odrodzonej po tym długim okresie niewoli.
Pokaz wyjątkowego filmu Drogi do Niepodległości, a także słowa o ojczyźnie i życzenia dla niej. W wieczorze patriotycznym uczestniczyli też młodzi ludzie, którzy przygotowali spektakl.
Żeby to były święta międzypokoleniowe, żeby młodzież patrzyła na seniorów i razem z nimi uczyła się pieśni, a z drugiej strony wnosiła tą swoją żywiołowość, entuzjazm, młodzieńczą fantazję.
Żeby pamiętać o swojej przyszłości. To bardzo ładnie tu udział marszałek Józef Piłsudski, który powiedział, kto nie zna przeszłości, ten nie rozumie teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości.
Towarzystwo Przyjaciół Radzymina od wielu lat organizuje wieczory patriotyczne.